Bruno Manser to być może nie jedyna osoba, która zapłaciła najwyższą cenę za opór wobec działalności przedsiębiorstw drzewnych oraz ignorancji notabli malezyjskich. W roku 2007 w tajemniczych okolicznościach ginie Kelesau Naan. Wychodzi on na polowanie i już nigdy nie wraca. Ten starzec, który sławił się oporem przeciwko działalności spółki Samling, wielokrotnie naraził się na ostracyzm. Jego szczątki zostają znalezione po 2 miesiącach, a kość jego ramienia nosi znamiona uderzenia tępym narzędziem. Wątpliwości budzą również pewne wydarzenia zarejestrowane po jego śmierci. Policja, zanim w ogóle zjawia się na miejscu znalezienia jego szczątek, dwukrotnie orzeka, że zginął on z przyczyn naturalnych, zanim jeszcze ktokolwiek opuścił posterunek policji, aby zbadać daną sprawę. Poza tym, bliżej nieznana osoba próbuje przekupić syna Kelesau Nana, Nika, aby ten orzekł, że uznaje śmierć swojego ojca z przyczyn naturalnych. Kelesau Naan to czwarta osoba, obok Bruna Mansera i jeszcze dwóch innych, która ginie, która znika w tajemniczych okolicznościach. Stosunek malezyjskich struktur władzy do ludu Penan na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat nosi aż po dziś dzień znamiona lekceważenia. Najbardziej wymowna w tej kwestii pozostaje wypowiedź byłego już wieloletniego premiera Malezji, Mahathira Mohamada, który podczas szczytu państw europejskich i azjatyckich w roku 1990 rzekł: Głównym zadaniem naszej polityki jest ostateczne ucywilizowanie mieszkańców dżungli. Nie widzę nic romantycznego w egzystencji tych bezbronnych, na wpół zagłodzonych, nękanych chorobami ludzi.
Wtóruje mu James Wong Dato, wieloletni minister turystyki stanu Sarawak oraz magnat drzewny mocno powiązany z procesem parcelacji lasów. Daje on deklaratywny wyraz sympatii do autochtonów, ale równocześnie mówi o Penanach jako o ludziach o mądrych na leśnych drogach, lecz beznadziejnie naiwnych w zetknięciu z nowoczesną malezyjską polityką. Rok 2008 przyniósł liczne relacje o gwałtach i nadużyciach popełnianych wobec kobiet Penan przez pracowników przedsiębiorstw drzewnych. Pracownicy firm Samling i Interhill nachalnie odwiedzają wsie Penan w poszukiwaniu kobiet. Nieproszone odwiedziny ulegają natężeniu zwłaszcza w przerwach roku szkolnego, gdy we wsiach obecna jest większa liczba młodych dziewcząt. Premier stanu Sarawak Sri Abdul Taib Mahmud doniesienia te określił mianem próby sabotażu prac leśnych. Gdy specjalny zespół roboczy działający z ramienia rządu malezyjskiego potwierdza dramatyczną sytuację dziewcząt, wyniki śledztwa przez wiele miesięcy były objęte klauzulą tajności, a po ich ujawnieniu przedstawiciele rządu stanu Sarawak nadal je bagatelizowali. Jeden z członków gabinetu, James Masing, skwitował doniesienia oto tak. Oni zmieniają swoje historie, kiedy tylko chcą. Dlatego właśnie mówię, że Penanowie są bardzo dobrymi gawędziarzami. W 2009 roku brytyjska królowa Elżbieta II odznacza japońskiego miliardera Hiew Tionga tytułem szlacheckim. Hiew Tiong jest właścicielem spółki Rimbunan Hijau, a odznaczenie otrzymał m.in. za jego wkład w rozwoju Papui i Nowej Gwinei. Odznaczenie te jest bardzo kontrowersyjne, biorąc pod uwagę, że to właśnie Hiew Tiong stoi na czele spółki Rimbunan Hijau, odpowiedzialnej za olbrzymie zniszczenia środowiska życia ludu Penan oraz niemą akceptację, powodowanie represji na członkach ludu Penan.
Niestety, do dziś niewiele rządów opowiedziało się za obroną praw ludu Penan. Właściwie trudno szukać takich przykładów. Także i rząd polski szeroko współpracuje z rządem malezyjskim, dostarczając m.in. czołgi. W roku 2007 podpisano kontrakt na dostarczenie stronie malezyjskiej 48 czołgów. Tymczasem żaden z kolejno następujących po sobie rządów polskich nie opowiedział się, nie wskazał na rażące naruszenia praw człowieka w stanie Sarawak.